Pierwsze zdanie tej ulotki zapamiętam na zawsze. Dziś w nocy stała się rzecz w historii Polski bezprecedensowa. Rząd wypowiedział wojnę narodowi. No i dalej już było o tym, co się stało i co należy robić. Po napisaniu tej ulotki, po podpisaniu jej przeze mnie i przez Andrzeja Słowika, zaczęliśmy się zastanawiać, co dalej. Przyjechała karetka pogotowia z lekarką, którą żeśmy dobrze znali z działalności w Solidarności i chciała mnie zabrać do tej karetki. Ja uważałem, że przechować się powinien facet, który ma oparcie w prawdziwym zakładzie pracy, no bo jak, prawda, mnie zamkną, no to co, uniwersytet zastrajkuje? Nie wydawało mi się to prawdopodobne, ale że
Bo pan, młodszym widzom wyjaśnię, pan był doktorem ekonomii, prawda?
no, doktorem ekonomii jestem nadal, ale wtedy byłem pracownikiem Uniwersytetu Łódzkiego.
Ale
No i jak namówiłem Andrzeja, żeby się zabierał z tą karetką, a panią doktor przekonałem, że sensowne będzie, jeżeli on się schowa. Andrzeja przekonałem, że sam będę się czuł bezpiecznie, jeżeli on będzie fruwał na wolności. A tu przetrwam do zmroku, a o zmroku spróbuję się stąd jakoś wymknąć, jeżeli się uda.